Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak usunąć konto Google z telefonu VIVO X trzysta. Na początku przechodzimy do ustawień. Tutaj zjeżdżamy w dół i wybieramy zakładkę Google. Następnie naciskamy sobie tę strzałeczkę i wybieramy opcję Zarządzaj kontami na tym urządzeniu. Wybieramy nasze konto Google, którego chcemy usunąć z tego telefonu i wybieramy opcję Usuń konto. Następnie wybieramy OK i jeszcze raz OK, a następnie zatwierdzamy. Możemy zatwierdzić naszym odciskiem palca lub wybrać opcję używania hasła, aby potwierdzić, że to my usuwamy nasze konto. I teraz, jeżeli przejdziemy z powrotem do opcji Google'a, nie znajdziemy tutaj naszego konta, będziemy mogli się zalogować. I tak samo na przykład z naszą aplikacją sklepu Play czy innymi aplikacjami, yy, używającymi Google'a, konta Google. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!